33, lot 98.
Lot 98, roger, contact tower 1805, cześć.
Jesteśmy na pasie startowym na pokładzie samolotu Piper.
Heading 190.
Startujemy.
Lot 2 Mike Alpha, approach, dzień dobry, left turn is approved, climb flight level 90.
Na co dzień zajmuję się budownictwem, natomiast moim hobby i odskocznią jest lotnictwo, którym pasjonuję się od dziecka.
Left heading 190, climb level.
Zdobyłem pierwsze uprawnienia szybowcowe 15 lat temu. W 2015 licencję PPLA, a w 2019 uzyskałem uprawnienia instruktorskie. W ostatnim czasie, z racji obowiązków zawodowych, mam mniej czasu na pasję, więc gdy zdarzy się możliwość znalezienia slotu na lot, celebruję ten czas z wielką radością. Na lot zabrałem czteromiejscowy turystyczny samolot Piper PA-28. Prawda, że cieszę się jak dziecko z tego lotu? To endorfiny, zawsze tak mam, gdy lecę. Prawidłowo skonfigurowany samolot leci prosto bez dotykania wolantu. Prawie jak na autopilocie. Samolot po prostu leci sam.
Lot 2 Kilo Victor, reduce speed 180.
Przed kontaktem z nawierzchnią pasa zmniejszam prędkość do 60 knotów.
Reducing speed 180 and establish on.
Wyrównując maszynę, lecę kilkaset metrów równolegle do pasa na wysokości kilku metrów, wytracając prędkość. Teraz już tylko delikatne przyziemienie, hamowanie i zwalniam pas startowy.
Lot 2 Kilo Victor, reduce speed 180.
Reducing speed 180 and establish on.